Takie weto do ustawy degradacyjnej. To była taka ustawa przygotowana przez resort obrony Mariusza Błaszczaka, która zakładała, że taki Wojciech Jaruzelski na przykład nie będzie generałem, albo inni komunistyczni zbrodniarze. No i Andrzej Duda ją zawetował.
To rozwiązanie, które zostało przyjęte w ustawie, które powoduje, że wszyscy członkowie Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego, oczywiście z tymi podpułkownikami, pułkownikami, a więc także generałem Hermaszewskim włącznie, nie mają możliwości złożenia żadnych wyjaśnień, chociaż większość z nich żyje do dzisiaj. I nie mają możliwości następnie złożenia żadnego środka odwoławczego.
I to jest, to jest właśnie pytanie.
No, tu, tu, tam się podpierano argumentami prawnymi, że nie było jakiejś ścieżki odwoławczej, że, że, że to byłoby takie bardzo arbitralne, no ale <laughs> ja, ja w to nie wierzę po prostu, tak?
Czasem... Mhm.
I, i to jest rzecz, która dla mnie z punktu widzenia takiej symboliki, no nie możesz być na pogrzebie Inki i Zagończyka i tam grzmieć o, o komunie i o, o, o tym, że chciano pamięć o żołnierzach wyklętych wymazać, a z drugiej strony podawać po prostu później rękę takim wetem postkomunistom.